Witajcie, chcę wam dzisiaj zaprezentować drona z lotu ptaka, jak leci. I za chwilę wam pokażę, jak leci, po prostu włączacie się i leci. Start wciskacie, klikacie i musicie się połączyć z Wi-Fi, co bodajże musicie mieć aplikację, żeby mieć kamerkę. Po czym musicie poczekać chwilkę, jak zawsze. No, możecie sobie odświeżyć, jak chcecie. I teraz macie, leci dron. Czekajcie. Oj. Oj. No. Chwila, bo na chwilę się sen tutaj. Czy to jest, wiecie co, to jest trudne trochę, tak, to nie jest takie proste, wiecie. Jo. Ono leci, patrzcie. O Jezu, Jezu. Jezu, Jezu. Patrzcie. Się trochę boję normalnie. Patrz jak on. Patrz. Patrz, fajnie leci. Jeszcze chcę coś wam pokazać. On tutaj stąd leci i on po prostu tu. O. A chcę wam pokazać, jak on leci do małego pokoju. Chcę wam pokazać. Tak on leci. O, ale wysoko, patrzcie. Ale wysoko, ale wysoko. Czekajcie. O. Chwila. On coś tutaj na chwilę ten. Ale fajny w sumie jest. Czemu on tak nisko leci? Jo. Patrzcie. Albo wiecie, że ten dron tylko się utrzymuje 15-20 minut i potem bateria jest słaba, wiecie? Ale patrzcie, jak on fajne te ma akrobacje, triki, widzicie? Triki po prostu. Włączacie na nowo. Chwila, chyba się mu bateria rozładowała, ale naprawdę fajny dronik. Cieszę się, że wam go pokazałem. I chcę jeszcze powiedzieć, że piszcie komentarze, suby z dzwoneczkiem, lajki i oglądajcie filmy. Jak chcecie dzwoneczki, jak chcecie ten, chcecie wiedzieć o dronie, to chętnie wam kiedyś jeszcze jakieś instrukcje zadam, albo napiszę, albo zrobię film. Więc cześć, trzymajcie się, Ocencie filmy, cześć. Cześć. Dobrze, pomacham wam. Dobra. Pomacham. Tutaj.
Nigdy przed nikim nie uciekaliśmy.
Patrzcie. Macham, cześć.